Cześć wszystkim, witajcie. Dzisiaj będziemy robić Dragstara 125, a dokładnie będziemy wymieniać króciec taki dolotowy. O, tutaj ten jest z tamtej strony pęknięty. No to objawy są różne, że tam nierówno chodzi, może przygasać, coś takiego. I tak, on tu jest na torksy taki przykręcony. Wpierw tak, żeby to w ogóle zacząć się za to zabrać i odkręcać, no to tak, trzeba tylne siedzenie pasażera odkręcić. Tutaj śrubka na 12 kluczyk. Wyciągamy to tak do tyłu. Następnie demontujemy siedzenie kierowcy. No to na imbusy czwórkę. Tutaj wyciągamy taką blaszkę, no i tak samo wysuwamy siedzenie. Ogólnie to trzeba zdemontować jeszcze licznik i bak. Żeby zdemontować bak, no to najpierw licznik. I tak, tutaj odpiąłem sobie linkę od napędu tego licznika, ponieważ jak odkręcamy tutaj licznik, czyli tu na imbusa i tu dwie czwórki, uchylamy lekko do góry. W ogóle to wtedy nie podniesiemy, gdy nie odkręcimy tej linki. Uchylamy sobie do góry. No i tutaj, o, tutaj idzie druga część linki. Tutaj widać. No i wypinamy dwie wtyczki. Wtyczki są różne, więc to nam się nie powinno pomylić. Taki jest przebieg. 18 tysięcy. Sobie kładziemy na bok. I tak, o, tutaj jest ten króciec. Oznaczenie jego to CHY52. Bardzo ważne, aby takie było oznaczenie, ponieważ w internecie widziałem, że jak jest inne oznaczenie, nie pisze na krótcu 5JX, no to może nie pasować, ponieważ te wypustki takie tutaj są z drugiej strony, delikatnie te kąty tego się różnią i może nam to wszystko nie zgrać. Jak jest da się inne oznaczenie, to pasuje do Wirażki, ewentualnie do 4F jest oznaczenie, o, to pasuje chyba do 250, tylko nie wiem, czy Dragstara, czy Virago. Dobra, i tu jest jeszcze jakiś przewód.
Nie wiem, czy to będziemy odpinać, czy nie. Jak coś będę dalej demontował, to będę to pokazywał i nagrywał. A, jeszcze tak, no i teraz kolejna demontaż zbiornika. No to tu jest śrubka. Pewnie trzeba będzie jakoś to ułożyć całość do góry i wysunąć. Ewentualnie później jeszcze odpiąć ten wężyk, ale nie wiem. Tak jak zdemontuję zbiornik, to powiem. Dobra, to już zauważyłem, to tak, jak zbiornik podnosimy, o, to na pewno trzeba będzie ten i ten przewód ściągnąć, tylko nie wiem, w jakiej pozycji ma być kranik. Pewnie na pri. Nie wiem, jak sprawdzę dalej, będę pokazywał. Ok, ja sobie przełączyłem kranik na pozycję on, bo na on i na rezerwie nie powinno nam ciec, jeśli kranik trzyma, a na pri przecież idzie paliwo do gaźnika, więc wtedy wycieka. Dobra, jak ruszam zbiornikiem, to dalej nie wiem w sumie, czy odpinać ten wężyk, czy nie, gdzie on idzie, żeby go nie urwać gdzieś tam dalej. Więc postanowiłem teraz ściągnąć sobie filtr powietrza. Filtr powietrza jest na dwóch śrubkach. Busa tutaj piątkę, tu, tu, no i trzeba jeszcze opaskę odkręcić tu na ten krzyżykowy śrubokręt. Ściągamy obudowę filtra powietrza. Prawdopodobnie przesunę troszkę zbiornik i będę próbował tamtą śrubkę, żeby ściągnąć tutaj tą, nie wiem, ten taki przewód, co idzie do gaźnika, czy tam gdzie. Dalej będziemy rozkręcać. Okej, no tak jak mówiłem, odkręcam to i będę ściągał też ten wężyk. On jest gdzieś przy gaźniku. I dalej patrzymy, co tam trzeba. Dobrze, w takim razie można ten przewód odpiąć, ponieważ nim jak ruszamy, to się tu rusza w środku, więc spokojnie sobie bak ściągniemy, on sobie tam będzie sterczał. Teraz nam zostało tak odkręcić tutaj tą osłonę przewodów, stacyjki tam. O, tu jest tak, taka gumowa zatyczka. W ogóle na niej się też spiera bak paliwa. Ściągamy tą zatyczkę. Tu u góry jest zatrzask. No a na dole jest śruba ósemka prawdopodobnie. To ściągnę. Później pójdzie ta puszka.
Więc tak, tu jest dziesiątka nakrętka, śruba. Tam też jest jakaś śruba, dwunastka albo dziesiątka. I tutaj odkręcę ten opaskę od gaźnika. Pokażę, co będzie później. No więc tak, miejsce do demontażu gaźnika już mamy zrobione. Ja to będę całość demontował, to znaczy nie chcę tutaj rozpinać przewodów, nie nic. Tylko tak, tutaj tą wtyczkę wypnę. Tu nic dalej nie będę ruszał. Dosłownie tylko ten przewód, co idzie na króćcu. Z tego powodu, że no tu sobie cały rozkręcę mocowanie tego czegoś, nie wiem co to jest. O, tutaj dwa przewody mam, razem będę miał. Tu nic nie będę ruszał, rozpinał. Więc te dwie śrubki na pewnie dziesiątkę kluczyk. Sam gaźnik. Tak jak mówiłem, tam tą wtyczkę. Tu linki. Odsunę to, myślę. O, tu się luzuje tą trytkę podnosząc. Wyciągnę te linki. Dam sobie gdzieś gaźnik na bok. Wymienię ten króciec. Założę to. No tu jest śruba jeszcze od tego opaski, co zaciska nam króciec na gaźnik, nie? Dobrze, no więc tak, miejsce do demontażu gaźnika już mam zrobione. Ja z racji tego, że jeszcze będę chciał zrobić, ustawić sobie, sprawdzić i ustawić, ewentualnie jeśli trzeba będzie luz zaworowy, więc będę chciał odkręcić to i tutaj te osłonki, ale to w innym filmie pokażę, jak regulować luz. Tak, no więc żeby ściągnąć tutaj ten gaźnik, to ja to będę robił tak, że o, tu popuszczę opaskę tych przewodów, linek właściwie od gazu nie będę chciał ruszać, odkręcać, tylko całość to odsunąć. Tutaj to odkręcę, tam są dziesiątki śruby, żeby tam nie rozpinać tych przewodów. Wypnę tylko tą wtyczkę, to ona idzie do jakiejś tam cewki.
I tutaj popuszczę tą opaskę, trytkę i to odsunę sobie na bok. Wymienię króciec, no i wtedy będę chciał zrobić regulację zaworów, czyli na pierwszym, na drugim cylindrze odkręcę to tutaj. Jeszcze to plastikowe trzeba będzie z tamtej strony śruba imbusowa na chyba piątkę imbusa. Tak, na piątkę imbusa, bo śruba szóstka jest. Wyreguluję sobie luz zaworowy. Będę to składał. No montażu nie będę pokazywał. Kolejność będzie odwrotna. Luz zaworowy jeszcze wpiszę w filmiku, jaki był. No, ustawiał będę zawór dolotowy, czyli ten tutaj. Nie, ten jest wydechowy, przepraszam. Tu jest wydechowy, tu jest dolotowy przy króćcu, nie? To się ustawia na szczelinę od 0,8 do 0,12 mm. Czyli ja ustawię sobie tą na dychę 0,1 mm, a wydechowy, czyli tutaj ten, ustawię na 0,12, bo od 10 do 14 jest zakres, więc 0,12 to będzie prawie. No i tak samo tu jest dolot, tu jest wydech. Trzeba sobie to odkręcić, żeby mieć wgląd do wałków rozrządu. Tutaj jest znak i tam będziemy kręcić tutaj. To się odkręca monetą 5-złotową. To może złotówką się odkręci. Są takie koreczki plastikowe na o-ringu. Tutaj kręcimy przeciwnie do wskazówek ruchu zegara. Ustawiamy tutaj na znak. Tutaj jeszcze musi być znak, w zależności, który cylinder ustawiamy. Jak jest T, to jest pierwszy cylinder, ten tutaj. I wtedy regulujemy luzy na wydechowym i dolotowym. Potem kręcimy zgodnie ze wskazówkami ruchu zegara 300 stopni, czyli praktycznie odtąd dotąd. I powinien nam się pojawić znak I, bo taka kreseczka tutaj. No i wiadomo, na tym cylindrze musi być też na znaku. Tam jest, no, tak samo to będzie wyglądać. I tam ustawiamy luzy na dolocie i na wylocie. Ustawię luzy i będę dalej to skręcał. Jeszcze coś tam pokażę. No właśnie, jeszcze taka jedna ważna rzecz. Bo tutaj wymienię króćca montażu gaźnika. Jest w instrukcji napisane, no ale to też można się domyśleć, żeby sprawdzić te tutaj linki, te dwie, czy jak kręcimy kierownicą, to się nie zmieniają obroty biegu jałowego.
Ogłuszamy, czy nam się nie zmieniają. To taka drobna uwaga. Tak wyglądają śruby do tego króćca. To jest Torx 30 z takim bolczykiem. I teraz ściągamy króciec. Zobaczymy, jak on wygląda. Górko siedzi. Ma tam pęknięcia, ponieważ jak chodził, on tu był wcześniej taśmą owinięty, to się ta taśma delikatnie pompowała. Nie wiem, czy do środka się da zaglądnąć. Więc tak, tutaj już wszystko mamy przygotowane pod montaż tego króćca. Powierzchnia jest oczyszczona. Czyściłem wpierw takim filcem, coś jak na ściereczkach do garnków, a później papierkiem tysiączką, żeby ta powierzchnia była jak najrówniejsza, żeby o-ring ładnie przylegał, nie było tam żadnej nieszczelności. Wymiary tego ringów podam w opisie filmu. Oczywiście one w zestawie są z nowym króćcem, ale gdyby ktoś, nie wiem, tylko same ringi wymieniał czy coś, to powiem co i jak. Jeszcze tego. No króciec, wiadomo, montujemy tak. Zresztą tu piszę front, tutaj B, tu jest wypustka, żeby zamontować gaźnik do niego. Tu pod opaskę oryginalną. Jak ktoś nie ma oryginalnej, to wtedy trzeba to delikatnie ściąć, założyć jakąś inną obejmę. Tutaj oznaczenie tego, producent Turmax. Jeszcze tak, w innym filmie będę pokazywał regulację luzu zaworowego. No, kontrolę i ewentualnie regulację, jeśli taka będzie potrzebna. Co? Te tutaj śrubki Torx 30 przykręcamy siłą 10 Nm. Ogólnie chodzi o to, żeby po prostu je równo przykręcić z taką samą siłą. Można delikatnie jeszcze o-ringi nasmarować olejem, żeby ewentualnie gdzieś nam coś nie przyszczypało czy coś. Dobra. No to dzięki za uwagę. Hej, na razie.